Partnerem tego odcinka jest dom maklerski X T B. Zachęcam do otwarcia rachunku demonstracyjnego. Link w opisie. Otwierając konto demonstracyjne, wspierasz rozwój mojego kanału. Dziękuję. Witam serdecznie dzisiaj po południu. Giełda najniżej od dwudziestu lat. Czy będzie dalej spadać? To jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków. Jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość, przypominam, że jutro we wtorek o godzinie osiemnastej będzie nasze następne spotkanie Q and A, czyli pytania i odpowiedzi. I oczywiście wszystkie wykresy, które zostały, e, wykorzystane do stworzenia tego wpisu, pochodzą z dwóch platform, Xstation i z Bloomberga. Zaczynamy! Giełda najniżej od dwudziestu lat. Czy będzie dalej, e, spadać? Ten temat, który, e, którym się dzisiaj zajmiemy, dotyczy wszystkich rynków emerging markets, ale przykładem będzie to, co się dzisiaj wydarzyło na giełdzie w Chinach. Chińska giełda, reprezentowana w tym wypadku przez indeks Hang Seng z Hongkongu, bardzo dynamicznie spadała, tak, że, e, osiągnęliśmy poziomy, które nie były notowane od dwa tysiące ósmego roku. Natomiast z ciekawostek warto zauważyć, jak bardzo w ostatnich, e, w ostatnich godzinach netto były sprzedawane akcje. Inwestorzy bardzo mocno pozbywali się, jeszcze praktycznie w historii nie było aż takiego dnia, gdy tak mocno sprzedawano akcje z indeksu chińskiego i prawdopodobnie jest to efekt tego, co się wydarzyło w ostatnich dniach w chińskiej polityce jako efekt dyskontowania zmian politycznych, raczej braku zmian politycznych i kierunku, e, który raczej nie jest nastawiony na rozwój gospodarczy, a re-, e, raczej na bezpieczeństwo, jak mówią pierwsze analizy po tych zmianach politycznych, które zaszły w Chinach w ostatnich, e, godzinach i w ostatnich dniach. Jaki jest efekt? Giełda bardzo mocno spada, jesteśmy na poziomach najniższych od dwa tysiące ósmego roku i co jest także najciekawsze, gdyby porównać oczywiście chińskie akcje z Hongkongu do indeksu S and P, to jesteśmy najniżej od dwudziestu lat. Giełda w Chinach jest na poziomach najniższych od przełomu poprzedniego i tego wieku. No i oczywiście pytanie, czy będzie dalej spadać, czy ta tendencja będzie kontynuowana. I oczywiście należy zwrócić równolegle, e, uwagę, jak zachowuje się chińska waluta, waluta, która także dynamicznie traci na wartości. Widzimy, jak amerykański dolar się umacnia, chiński yuan traci. I gdyby porównać, e, zachowanie chińskiego indeksu do tego, co się dzieje na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych, no to oczywiście analogia byłaby bardzo, ale to bardzo dobrze widoczna. Widzimy jak na dłoni, że warszawska giełda jest wciąż w grupie rynków emerging markets, rynków rozwijających się, gdzie inwestorzy, e, czasami Mają modę, żeby kupować takie rynki, a czasami ta mod-, tej mody nie ma i są raczej te akcje sprzedawane. A co wynika, jaki jest główny powód tej mody? To jest oczywiście globalny przepływ kapitału warunkowany, e, tym, co się dzieje na eurodolarze, czyli na amerykańskiej walucie. W tym wypadku, jeżeli amerykański dolar się umacnia, to on wysysa kapitał z całego świata i on jest pchany właśnie na Wall Street. Są też rynki takie jak chiński, jak warszawski, tracą relatywnie najmocniej i spadają właśnie do tych poziomów, które nie były notowane od dwudziestu lat. I w sytuacji odwrotnej, kiedy tylko euro-dolar pójdzie w górę, czyli amerykański dolar zacznie się osłabiać, to zobaczymy, jak globalny kapitał z Wall Street zacznie się wycofywać, zacznie uciekać i szukać na całym świecie stopy zwrotu, a rynki takie jak chiński, jak polski będą dawały, e, bardzo dobre stopy zwrotu, potencjał nie tylko, żeby zarobić na zmianie cen, czyli indeksów giełdowych, zmian cen akcji tworzących dany indeks, ale także na aprecjacji krajowej waluty i, po, i taka podwójna stopa zwrotu może być wtedy szczególnie interesująca, więc w sytuacji, gdyby doszło do zmiany tendencji na eurodolarze, gdyby doszło do zmian ryzyk, które generują taką bardzo mocną słabość warszawskiego parkietu, o którym za chwilę będzie mowa, to oczywiście w takiej sytuacji te akcje mogą bardzo, bardzo dynamicznie zacząć rosnąć i bądźmy po prostu na to gotowi, bo prędzej czy później taki scenariusz się powtórzy. Rynki działają na zasadach cykli. Teraz jesteśmy prawdopodobnie, trzymajmy nadzieję, trzymajmy, e, kciuki, żeby tak było, że jesteśmy teraz w fazie ekstremalnego niedowartościowania rynków takich jak warszawski parkiet, czy też chińskie giełdy. I oczywiście ta tendencja kiedyś się zmieni i bądźmy po prostu na to gotowi, że w takiej sytuacji będzie to zwiastowało nawet kilka lat wielkiej pomyślności giełdy papierów wartościowych, giełdy chińskiej i wszystkich innych rynków emerging markets. Warto wtedy być gotowym na to, jaka będzie reakcja tych rynków na zmianę tendencji na amerykańskim dolarze. Po prostu trzeba być na to gotowym. Giełda najniżej od dwudziestu lat, czy będzie dalej spadać? Odpowiedź na to pytanie leży przede wszystkim w zachowaniu amerykańskiej waluty i to właśnie amerykański dolar, jego siła albo słabość będzie determinować tendencję na chińskich akcjach, na polskich akcjach i praktycznie na wszystkich innych rynkach emerging markets. Jak już jesteśmy przy warszawskim parkiecie, to widzimy, że te sygnały relatywnej siły krajowej waluty w ostatnim czasie się utrzymują i w sytuacji, kiedy rynek potwierdza na dolar złotym wsparcie cztery przecinek osiemdziesiąt, na euro złotym opór cztery przecinek osiemdziesiąt, widzimy, jak ten poziom ma duże znaczenie. Naprawdę, gdyby i dolar złoty, i euro złoty równolegle znalazłyby się poniżej tego poziomu, to sygnały pro-złotego stałyby się faktem. Krótkoterminowa zachęta do aprecjacji krajowej waluty byłaby stałaby się rzeczywistością i w takiej sytuacji oczywiście byłaby dodatkowa presja na to, żeby te akcje na warszawskiej giełdzie zaczęły rosnąć, ponieważ jak, jeżeli jeszcze raz wrócimy do tego indeksu WIG dwadzieścia, to widzimy, że dzisiejsza sesja jest optymistyczna. W momencie tworzenia tego wpisu jest wiara w to, że przynajmniej dojdziemy do tego ważnego teraz oporu tysiąc czterysta sześćdziesiąt punktów. Na, na wykresie widać jak na dłoni, że jest to miejsce, gdzie przebiega linia szyi takiej krótkoterminowej formacji odwrócenia tendencji spadkowej na wzrostową, więc pokonanie tego poziomu oznaczać będzie odwrócenie tendencji na wzrostową, szansę na większą wzrostową korektę i, o, i oczywiście potwierdzenie wcześniejszego sygnału sprzed kilku dni, kiedy wyszliśmy górą z kilku miesięcznej formacji klina zniżkującego. Ta formacja klina zniżkującego według analizy technicznej to jest formacja odwrócenia tendencji spadkowej na wzrostową, więc teraz pokonanie poziomu tysiąc czterysta sześćdziesiąt powinno dać zdynamizowanie tendencji wzrostowej, więc obserwujmy, bądźmy bardzo czujni w sytuacji, kiedy indeks WIG dwadzieścia będzie testować opór właśnie w rejonie tysiąc czterysta sześćdziesiąt punktów. Bądźmy na to przygotowani, że ten sygnał może paść w każdej chwili, jeżeli oczywiście popyt na ryzyko się pojawi i będzie kontynuował tendencję, którą obserwujemy od kilku dni na Wall Street, ponieważ no, te powiązanie moim zdaniem jest teraz bardzo ważne. I gdyby też monitorować równolegle zachowanie polskich obligacji, które były w poprzednim tygodniu wyprzedawane, dzisiaj są kupowane, rentowności zbliżają się już nawet do poziomu ośmiu procent. E T F na całą polską krzywą dochodowości sygnalizuje także popyt na polskie obligacje i oczywiście zagrywkę na formację podwójne dno. Być może inwestorzy będą także na to zwracać uwagę, że popyt na ryzyko pojawił się. Widać go na obligacjach, na polskim złotym i oczywiście na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych, ale żeby giełda a, próbowała dalej rosnąć, odpowiedź na pytanie, czy będzie dalej rosnąć, jest zależna oczywiście od tego, co się wydarzy na euro-dolarze, więc równolegle patrzmy, jakie są globalne przepływy na a, najważniejszej walucie świata. Co na rynkach światowych y, widzimy? Rentowności amerykańskich obligacji spadają, więc tendencja ku temu, żeby popyt na ryzyko atakował, jest widoczna. Bardzo podobne zjawisko jest na niemieckich bundach, gdzie sytuacja krótkoterminowa zaczyna być korzystna dla tych scenariuszy zakładających spadki rentowności. Pamiętamy, że w tym tygodniu mamy E C B, to jest najważniejsze wydarzenie, kluczowa informacja, co się wydarzy, jaka będzie perspektywa co do stóp procentowych, ponieważ na tym następnym wykresie widzimy, jak bardzo zwiększyło się oczekiwanie co do tego, gdzie będzie szczyt cyklu podwyżek stóp procentowych w Eurolandzie. Jeszcze w paździer-, jeszcze we wrześniu rynek zakładał, że to będzie na poziomie jeden przecinek pięć procent. Teraz to jest dwa i pół procent, a co dalej zobaczymy, więc przed nami prawdopodobnie następne podwyżki stóp procentowych, nawet o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych i ten poziom jeden i pół procent może być osiągnięty jeszcze w, w końcówce tego roku, być może już za kilka dni.
Z ciekawostek warto obserwować, e, prawdopodobną zmianę tendencji na spreadzie między amerykańskimi dwójkami a trzydziestoletnimi obligacjami. Taka sytuacja bardzo o, nie, nie zdarzyła się w ostatnim czasie, w ostatnich miesiącach i pytanie jest takie, czy będziemy wkrótce świadkami odwrócenia tendencji, że rynek zacznie już spekulować pod to, że szczyt cyklu podwyżek stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych będzie miał miejsce, a przypominam, że według rynku pieniężnego ten szczyt ma być ustanowiony między, między marcem a majem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w okolicach w pasie między cztery przecinek siedemdziesiąt pięć procent a pięć procent. Według rynku na chwilę obecną tyle to, a, widać. Kiedy zobaczymy, jak zachowuje się rynek swapów na amerykańskiego dolara, to widzimy mocny popyt na amerykańskiego dolara, największy od dwa tysiące dwudziestego roku, czyli rynek naprawdę potrzebuje tego, co się może wydarzyć, boi się czegoś, co może się wydarzyć, stąd też taka presja, to ryzyko geopolityczne, o, o, o które także generuje to, że warszawska giełda jest taka słaba, widać także oddziaływuje na amerykańskiego dolara, który się umacnia, bo boi się właśnie ryzyka geopolitycznego. Jeżeli zobaczymy na wykres euro-dolara, który jest blisko górnego ograniczenia takiego kanału spadkowego o kilkumiesięcznej charakterystyce, jeżeli doszłoby do jego pokonania, to oczywiście sygnały mogącego być odwrócenia tendencji, mogącej być odwróconej tendencji spadkowej na wzrostową na euro-dolarze także się pojawią. Jeżeli, jeżeli zobaczymy na euro-dolara przez pryzmat zachowania rynku obligacji, to w tym wypadku przez rynek opcji, to takie opcje jednotygodniowe pokazują coraz większą presję na popyt na opcje, które dają spe- możliwość spekulacji bądź też zabezpieczają się przed wzrostami euro i to jest też moim zdaniem taka ciekawostka, na którą warto zwrócić uwagę. No i oczywiście patrzymy równolegle na to, co się dzieje na jenie. Tutaj zmienność w ostatnich godzinach jest gigantyczna za, za sprawą interwencji, która ma miejsce. W piątek bardzo mocny spadek, dzisiaj w nocy spadek. W momencie tworzenia tego wpisu także pojawił się impuls interwencyjny, który zbił parę dolar jena o jedną figurę. Zobaczymy, co będzie dalej. Warto zwrócić uwagę, że ta interwencja, która miała miejsce w ostatnich no, dniach, w ostatnich godzinach, doprowadziła do przetestowania wsparcia w rejonie sto czterdzieści sześć. Ten poziom został potwierdzony, więc jego znaczenie rośnie. Jeżeli interwencje będą miały miejsce, spodziewajmy się kolejnych impulsów, takich bardzo dynamicznych, które będą tłumiły tą falę, która będzie, e, która, którą, która teraz wy, wydźwiga wszystkie pary związane z, z jenem na wysokie poziomy, a jen reaguje przede wszystkim z powodu tego, co się dzieje na rentownościach, więc gdyby się rentowności odwróciły amerykańskie, Gdyby rentowność na przykład tych amerykańskich dziesiątek spadła poniżej poziomu czterech procent, to byłaby to także fundamentalna przesłanka ku temu, żeby w naturalny sposób jen zaczął się umacniać, żeby do tej fali wywołanej przez, sztucznie przez interwencję banku centralnego dołączyli się też wszyscy ci inni gracze, którzy podejmują decyzje na podstawie takich fundamentalnych przesłanek i w takiej sytuacji ta fala umocnienia jena japońskiego mogłaby trwać dalej, więc jeżeli liczymy na spadki na parach związanych z jenem, obserwujmy równolegle także zachowanie rentowności amerykańskich obligacji. Inne rynki związane z ryzykiem, e, zobaczymy, co się wydarzy na ropie naftowej. Przypominam, że do wyborów, czyli jeszcze przez dwa tygodnie w Stanach Zjednoczonych, raczej tendencja ku spadkom powinna być widoczna, a nie ku wzrostom, ale oczywiście wszystko może się wydarzyć. Ten rynek jest nieprzewidywalny w ostatnim czasie. E, jeżeli rentowności spadają, amerykański dolar zacząłby się osłabiać, to w takiej sytuacji byłaby pożywka ku temu, żeby złoto znowu spróbowało wrócić nad poziom tysiąc sześćset osiemdziesiąt, czyli nad linię szyi dwuletniej formacji szczytowej. Na razie e, do czasu utrzymania rentowności nad poziomem czterech procent tych dziesiątek amerykańskich, jednak te scenariusze są mniej prawdopodobne, ale oczywiście wszystko może się wydarzyć. Popyt na ryzyko, jeżeli będzie atakować giełdy papierów wartościowych, to powinien, powinien także dać nam pokonanie tej najszybszej płaskiej linii trendu spadkowego na cenie miedzi, która jest widoczna na wykresie i także będę równolegle patrzył, czy ten opór na miedzi jest pokonywany. I oczywiście patrzymy na Bitcoina. Jeżeli trzymamy kciuki za byki na Wall Street, to obserwujmy, czy Bitcoin rośnie. Jeżeli Bitcoin będzie rosnąć, najlepiej gdyby wrócił nad poziom dwadzieścia tysięcy dolarów, to oczywiście zmniejszy się znacząco ryzyko długich pozycji na indeksach giełdowych, na akcjach na Wall Street. Będzie to zachęta do tego, żeby wieścić kontynuację tendencji wzrostowej, a sam indeks S and P, jak widzimy, dzisiaj rano popyt znowu się pojawił i prawdopodobnie będziemy świadkami ataku na tą linię szyi kilkutygodniowej formacji odwrócenia tendencji spadkowej na wzrostową i gdyby się to udało, to powstaną następne bardzo optymistyczne sygnały o, sygnalizujące, że wsparcie w rejonie trzy tysiące sześćset punktów widocznie znowu na tym wykresie, którego, który przytaczam praktycznie podczas nas-, każdego, nas-, każdego wpisu, który pokazuje, że wsparcie w rejonie trzy tysiące sześćset punktów to jest miejsce, gdzie przebiega średnia dwustusesyjna na wykresie tygodniowym. Rynek przywiązuje do tego wagę, możemy wierzyć analizie technicznej bądź nie wierzyć, ale większość rynku przywiązuje do tego wagę, więc my także musimy monitorować przynajmniej, co się dzieje względem średniej dwustusesyjnej i wygląda będzie ona w takiej sytuacji, że generuje tendencję wzrostową, wzrostowe odbicie, a inwestorzy będą znowu ufać, że październik będzie bardzo dobrym mi-, miesiącem dla indeksów giełdowych, że końcówka pomimo potencjalnej podwyżki stóp procentowych będzie korzystna, że rozpocznie się rajd Świętego Mikołaja, że będzie to zwiastun tego, że czwarty kwartał będzie Znowu najlepszym kwartałem podczas całego kalendarzowego roku, jak wynika ze analizy statystycznej na przestrzeni ostatnich lat. I tą statystykę też zamieszczam tutaj znowu dla Państwa w tle, żeby można było zobaczyć, jak rynek statystycznie zachowywał się podczas wszystkich miesięcy w kalendarzowym roku dla giełd papierów wartościowych. Więc zobaczymy, co się dalej wydarzy. W tym wypadku widzimy znowu relatywną, coraz większą siłę indeksów giełdowych w Europie względem tego na Wall Street. To jest także ciekawostka, ale gdyby zobaczyć, jak zachowują się, jak się zachowuje szeroki indeks największych spółek europejskich, to jest on poniżej mediany prognoz na końcówkę tego roku, czyli rynek jest niedowartościowany, jest, jest w, w takim pasie, który wyznaczają negatywne scenariusze, więc no, część inwestorów może wziąć pod uwagę to, że tak się dzieje i europejskie akcje mogą się faktycznie lepiej zachowywać niż odpowiedniki na Wall Street. I z ciekawostek na koniec, ten kryzys kosztów życia, którego, który jest związany z inflacją i z tym, że wynagrodzenia w Europie, zwłaszcza w Europie Zachodniej, nie nadążają za tym, co się dzieje na dynamice właśnie wzrostu cen. Ten kryzys kosztów życia bardzo dobrze jest opisywany, jest coraz lepiej opisywany przez brytyjskich ekonomistów i ten wykres w tle to dobitnie pokazuje, że jest on największy co najmniej od drugiej wojny światowej. Zobaczymy, co będzie dalej. I wskaźniki P M I, ponieważ no, z danych makroekonomicznych to są dzisiaj jedyne ciekawe, ale ważne wydarzenia, ponieważ odnoszą się one do października, czyli do bieżącej sytuacji i widzimy, że wskaźnik dla Francji sięga pięćdziesięciu procent, wskaźnik dla Niemiec jest poniżej pesymistycznych prognoz, wskaźniki I F O także spadają. Widzimy, że ryzyko geopolityczne od, odzwierciedla się i takim piętnem do, dociska te wszystkie wskaźniki, które bazują na, anali-, na, na ankietach, na sentymencie inwestorów, uczestników rynku i gospodarki. Dla strefy euro ten wskaźnik także był zgodny z pesymistycznymi prognozami i w Wielkiej Brytanii także jest słabo i te wskaźniki generalnie są poniżej pięćdziesięciu punktów, czyli sygnalizują recesję w europejskiej gospodarce i będziemy je dzisiaj konfrontować z danymi dla Stanów Zjednoczonych. Poznamy je o godzinie piętnastej czterdzieści pięć i jeżeli ta rozbieżność będzie jeszcze większa niż zakładają prognozy, to w takiej sytuacji oczywiście reakcja rynkowa może wystąpić, ale raczej myślę, że tego nie należy się spodziewać. Także giełda najniżej od dwudziestu lat, czy będzie dalej spadać? Zobaczymy. Będziemy dzisiaj w nocy śledzić zachowanie giełdy w Chinach, giełd w Hongkongu, giełd w, w Korei, w, w Japonii, wszystkich innych tych rynkach Azji Południowo-Wschodniej. Zobaczymy, czy tendencja będzie kontynuowana. Zobaczymy, jak zachowa się równolegle Wall Street. Trzymajmy kciuki za euro-dolara, żeby odwrócił tendencję. No i w takiej sytuacji będziemy się przygotowywać pod decyzje banków centralnych, które są w tym tygodniu i w przyszłym tygodniu najważniejsze. Ale jeżeli chcesz się nauczyć inwestować, to pakiet edukacyjny X T B jest dokładnie dla Ciebie. Tam na dole link w opisie. A dzisiaj o tym, czy E C B uratuje euro. Jeszcze raz przypominam, na dole link w opisie. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. Przypominam, że jutro we wtorek o godzinie osiemnastej będzie nasze następne spotkanie Q and A, czyli pytania i odpowiedzi. I dzisiaj życzę stopy zwrotu, życzę oczywiście pięknego, e, udanego wieczoru i widzimy się i słyszymy jutro o poranku. Wszystkiego dobrego i pozdrawiam.